Siemano! Dzisiaj przygotowałem wam listę paru newsów ze świata naszego rodzimego influ. Tym razem na celowniku mój ulubieniec Marcin Najman, który pewnie nie raz i po wsze czasy zagości w nasze skromne progi na kanale. Zapraszam. Przedstawianie sylwetki samego testosterona nie jest celem dzisiejszej podróży, bowiem już w jednym z odcinków zdążyłem opowiedzieć jego story. Link do tego filmu w pierwszej linijce opisu. Ale cholesterol jako mistrz Europy Federacji WKH jest w pełni świadom swojej misji i pozycji w hierarchii memicznej. Z tego też powodu ogłosił, że wydaje książkę pod nazwą Ojciec Chrzestny Polskich Freak Fightów, która jak sam twierdzi, nie będzie biografią. Biografia ma wyjść wkrótce po.
Nie. Nie. Moi drodzy, to nie będzie biografia. To jest książka o freak fightach, o tym całym zjawisku, o tym, jak to powstało, o tych wszystkich zakulisowych rzeczach, o których nie wiecie. Ty debilu skończony.
I tak się człowiek zastanawia, co prócz tych wszystkich zakulisowych rzeczy jest do opisania w tej jego smętnej jak bąki bombolady karierze. No bo jakby wszystko zaczęło się od tej nieszczęsnej walki z Pudzillą. W zasadzie od tamtego momentu El Cholesterol wszystko jak leci i teraz słuchajcie.
Przypierdalał.
Przebimbał z Pudzianem, z Saletą, przebimbał z Burnejką, z Trypsonem, przebimbał z Piechowiakiem, z Kasjuszem, ze Złotówą, z Jóźwiakiem i na litość pana Bombla.
Przejebał. Przejebał. Przejebał.
Przebimbał nawet sam ze sobą, bo właściwie to chyba tylko on sam patrzy na siebie z pełną powagą. Przynajmniej jeżeli chodzi o tą, wiecie, przestrzeń publiczną. Na przykład przed lustrem pozując z kolejnym pasem WK chuj.
Ty debilu skończony.
I wiecie, to nie jest tak, że jak coś przebimbasz w swojej karierze MMA, to od razu jesteś leszcz czy bambik. Weźmy sobie na przykład takiego Ferrariego, który pomimo, że większość swoich walk przegrał, to umie zapodać od tylca i raczej daje większy show niż taki El Testosteron, który pada od razu jak ten Humpty Dumpty i zgarnia bitcoiny wywaliwszy na wszechświat.
Ty debil.
Żeby chociaż te walki były choć trochę krwiożercze, a tu...
Dupa.
A ta z Jóźwiakiem to już w ogóle, no, z Boxdelem tak zajebiście się tłukli, a Najman klasycznie nic. Klasycznie...
Dupa. Ty debil.
Ale jest coś, co pan Marcin ostatnio wygrał. Testosteron na swoim kanale poinformował, że wygrał proces z Federacją Fame MMA. Jakby kto nie wiedział, w pewnym momencie swojej kulminacyjnej kariery nasz bohater miał zmierzyć się z Don Kasjo, naczelnym polskim bejem polskich freak fightów i co więcej trzeba dodać, prymitywem w ciul jak leci, bo takie jakie on wiązanki zapodawał, to brak mi słów. Z tego też powodu prymityw zmierzył się z drugim prymitywem. Jeden większy od drugiego, ale to wy zdecydujcie już który. Tymczasem zejdź sobie poniżej i pod filmem masz taki przycisk subskrybuj. Jak będziesz zalogowany na swoim koncie na YouTube i to klikniesz, to będziesz dostawać powiadomienia o nowych filmach na kanale. Zrób to. Mogę ci ufać? No proszę. Wracając, walka miała odbyć się w boksie. Najman nie zważywszy na nic, zapodał kopa Kasjuszowi, potem chciał sprowadzić do parteru. Czy tam na odwrót, w sumie wali mnie to. Fame postanowił pozwać Ulanego i zażądać zwrotu gażu za wystąpienie w cyrku. Całość transakcji miała wynieść 280 tysięcy bryłek rudy.
Pokaż mi swoje towary.
Jak z pewnością pamiętacie, po walce z Don Patusem Fame MMA postanowiło pozwać mój management o zwrot gaży, którą management niemal w całości dostał przed walką.
Dla przypomnienia, wydarzenie miało miejsce jakieś 3 lata temu, do werdyktu doszło jakoś tydzień temu. A jest to o tyle ważne, bo mówiliśmy właśnie przed chwilą o wszystkich przebimbanych walkach Marcina. No to w końcu mamy coś, co wygrał i nie mówi to o wygranej typu wygrana z Ryśkiem Szczeną, czy ta podejrzanie przerwana przez sędziego z Miśkiem z Nadarzyna. Mówię o takiej solidnej, z krwi i kości. Nie takiej, której symbolem będzie jakiś bieda pucharek z napisami pod spodem, a takiej honorowej walce. O tym, kto jest górą w tej całej wylęgarni gówna na patyku. I teraz tak, ja w ogóle się nie dziwię, że Fame złożyło taki pozew, ponieważ to, co zrobił, nie tylko było idiotyczne co do puzzla, ale było również złamaniem wszelkich reguł sportowych, bo takie jednak kurwa obowiązują, bo prócz setek wyzwisk czy wbijanych szpileczek do to koniec końców spotyka się dwóch wysportowanych ludzi i toczy pojedynek na gołe klaty.
Dupy.
Na zasadach sportowych, przypominam. A jak zaraz znajdzie się jakiś Superman i powie, a, też mi wysportowani, większość czasu chlem i tak dalej.
Zamknij mordę!
Tak, wysportowanych, bo sam sobie zadaj pytanie, jak wygląda większość ludzi, których mijasz na ulicy przez całe życie. Chyba że mieszkasz w jakimś Hollywood, to dzień dobry z rana mówi ci uśmiechnięty Will Smith albo Adam Levine z Maroon 5 przebrany za Mirabelkę.
And every time. Ty
Z drugiej strony, pomimo że złamał wszelkie zasady, to gdyby nie ta cała wylęgarnia gówna, jaka odprawia się na Fejmie, to organizacja nigdy by nie była tak popularna. Czyż nie?
Nie.
No właśnie, czy możemy więc uznać Fame bardziej za wydarzenie cyrkowe niż sportowe przedsięwzięcie?
Tak.
Jeżeli idąc tym tropem myślenia, możemy spokojnie uznać, że Najmanowi należy się premia. I to nie jest tak, że mówiąc na coś cyrk, chcę temu umniejszyć w jakiś sposób. Jakby nie patrzeć, w takim cyrku odbywają się całkiem niegłupie występy artystyczne, a i pewnie znajdą się takie na światowym poziomie, więc nie jest to do końca obelga czy jakaś szpileczka w ich stronę. Tak czy owak Fame zarobiło na tej walce kupę siana, bo wiecie jak to jest. Najman znów we fleszach skandalu zrobił to, zrobił sramto. A na dodatek sami dodali tą walkę na swój oficjalny kanał na YouTubie, materiał ma prawie 10 milionów odsłon, więc wiecie, o czym mówię. Najman twierdzi, że to dlatego Boxdel zrzucił siebie tych kilka kilogramów tłuszczu na walce z Jóźwiakiem, ponieważ winny denerwował się przed werdyktem, a panowie mają ze sobą konflikt. Choć jak mam być szczery, jakbym był takim bombalusem, to raczej nie odpowiadałbym na nic nigdy Najmanowi po tej właśnie sytuacji, bo Najman, ten Najman za monitora, wiecie, no Najman jako całokształt swojej kariery to jednak jest pasożyt jakich mało, bo jak wspomniałem, nawet jak się przegrywa te walki, to trzeba to robić w dobrym stylu, jak wspomniany Ferrari w walce chociażby z Łaszczykiem, albo walka z Polakiem, jak niby przegrał, nokautując kuźwa Polaka butem. Tak wyglądała przegrana Ferrariego. <laughs>
Słuchajcie, już wiadomo, dlaczego Bąbel tak schudł. Stresował się, że przegra tą sprawę i okaże się, że miałem rację. No i okazało się, że miałem rację. Bąbel, nic się nie denerwuj, ochłoń, najpierw ochłoń.
W ogóle ten cały kanał Najmana jest prowadzony w taki sposób, jak przez jakiegoś najgorszego Janusza, któremu syn założył konto w sieci. Ustawia tą łysą glacę przez ekran i pitoli jak potłuczony o wszystkim. I nim coś powie, gapi się przez pierwsze sekundy w ekran, jakby chciał pożreć ci duszę. Zobaczcie krótki zlepek.
I tak biadoli o wszystkim od rzeczy i nikt tego nie traktuje na poważnie, ale i tak słuchają, co on, nawet wiedząc o tym, że on sam nie traktuje na poważnie tego, co...
Pierdoli. Pierdoli.
To jest Najman, nie traktuje poważnie tego, co on sam...
Pierdolę.
A zresztą, znaczy może raz na ten milion popierdoli coś z sensem, ale całość tej jego kariery to wstyd i kilogram gówna na patyku, bo sorry Gregory, żadne pieniądze nie są warte, żeby wylewać na siebie takie wiadro chłamu w postaci hejtu, a Najmana, no umówmy się, hejtuje chyba cały wszechświat, a nawet i chyba jeszcze wszechświat i kolejne uniwersa we wszechświecie.
Co?
Bo właściwie co takiego można dobrego powiedzieć o Najmanie? Że wypromował freak fighty w Polsce? Przecież to Pudzian nie wypromował. A jakby tam nie było tego Najmana, to znalazłby się jakiś inny śmiałek, który potrafiłby poddymić prędzej czy później. Najman fakt udziela się często w wydarzeniach charytatywnych, ale no nie oszukujmy się, pomaga się, żeby pomagać, a nie żeby zmyć z siebie hańbę sportową. Ale tak czy owak na wielki plus. Idą te jego działania charytatywne. Nie robił też w sumie nigdy jakiegoś wyjątkowego show właściwie. Po prostu pojawiał się zawsze mówiąc, że to on wygra i wiecie jak to jest z tym cholesterolem.
Jakby nie umniejszając twoim naprawdę wielkim sukcesom, na dzisiaj twoja siła w MMA najbardziej by się mogła przydać tutaj Mirkowi do rozkładania klatki, bo byś mógł po dwa przęsła nosić i byście dwa razy szybciej klatkę rozłożyli. To na dzisiaj takie znaczenie ma w sportach walki na dzisiaj twoja siła.
Nie był mistrzem ciętych ripost ani bujnych włosów na głowie, nie był też utalentowanym bokserem ani namiętnym kochankiem, był zwykłym Januszem, który miał parcie na szkło, który gdzieś tam kiedyś sobie trenował boks i uznał, że coś trzeba z tym zrobić. Każdy, nawet najmniejszy absurd stawał się szybko memem i częścią internetowej kultury. Weźmy sobie chociażby sytuację po przegranej walce z Trybsonem, gdy to podczas przeprowadzania wywiadu obierał i konsumował mandarynkę. I to nie jest taki zwykły, przeciętny, jedzący mandarynkę Marcin Najman, jest to wkurwiony Marcin Najman, jedzący mandarynkę. Ileż bez sensu i smutnej żabki Pepe tkwi w tym nagraniu. Przegrany, choć pewnie zarobiony Najman, człowiek Bambik, ta smutna mandarynka, ten pan dziennikarz, który przyszedł po prostu zrobić swoje i wrócić do domu, dodać wywiad w eter. I jak miewam jeszcze smutniejszy koleś, który sklejał to nagranie, którego życie jest tak smutne, że musiał je urozmaicić smutnym Najmanem obierającym mandarynkę. W ogóle życie większości ludzi jest smutne, że w ogóle zwraca chociażby na sekundę uwagę na cokolwiek związane z Marcinem Najmanem. Jeżeli kiedykolwiek, drogi widzu, rzecz jasna świadomie, straciłeś więcej niż 5 sekund patrząc się na ten łysy mandarynkowy baniak, to wiedz, że twoje życie jest smutniejsze niż może ci się wydawać. Ja z tego miejsca odsyłam was do odcinka o Mariuszu Pudzianowskim bądź Mamedie Chalidowie. Tutaj macie adnotację do wyboru, do koloru. Oglądamy też inne odcinki.